Siemanko, dzisiaj jesteśmy z Weroniką Witek, naszą serialową Sarą.
Cześć.
Tutaj jej Instagram. Tutaj jakby ktoś chciał. Zostawiajcie suby, łapki w górę, jeżeli Wam się odcinek będzie podobać, a się Wam będzie podobał. Na koniec odcinka będzie ogłoszenie wyników z poprzednich dwóch konkursów, więc oglądajcie do końca. Dobra, dzisiaj nagrywamy dla Was Q&A i telefony do widzów, bo widziałam, że zrobiło to małą furorę, więc sobie z Wami pogadamy. Q&A.
Ja proszę, ja tutaj przyjechałam na wywiad. <laughs>
Ile miałaś operacji plastycznych?
Żadnej, ani jednej, z ręką na sercu.
Nie powiększałaś war? Nic nie robiłaś? Zero?
Nie, to są moje usta, moje policzki. To są moje rosyjskie kości policzkowe. Tutaj nie ma co robić.
Ej, to jest straszne. My gramy razem 2,5 roku i ja się dopiero ostatnio dowiedziałam, że masz korzenie rosyjskie.
Tada!
Dobra, od którego wieku zaczęłaś interesować się aktorstwem?
O rany, ja się chyba interesowałam tym od zawsze. Jakoś tak w przedszkolu grałam w jasełkach, w podstawówce grałam w jasełkach. W gimnazjum też grałam w jasełkach, w liceum już grałam w teatrze amatorskim i spędziłam w nim jakieś 4 lata. I po drodze grałam w szkole w 19+, no i jakoś tak jakieś tam mniejsze rzeczy jeszcze.
Z kim z planu macie najlepszy kontakt? Kurde, z całą ekipą mam spoko. W sumie, a ty?
Ja tutaj muszę być trochę stronnicza z racji tego, że znam Bukowską jakieś 10 lat, ale generalnie to tak, no z częścią ekipy lepsze, z częścią ekipy gorsze, ale to przede wszystkim zależy od tego, jak kto z kim pracuje. Jeżeli ktoś ze sobą mało pracuje i się rzadko widuje na planie, to też automatycznie ten kontakt jest dużo mniejszy niż tak jak widujesz się z kimś cały czas na planie i już zaczynasz nie lubić jego twarzy, jak wchodzisz do garderoby.
No właśnie. No tak, no bo wtedy...
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Coś w tym jest. Czy brakuje ci Irka w serialu?
Czy brakuje mi Irka w serialu? No, ja nie za wiele z tym Irkiem grałam, wiecie? Ja z nim grałam przez pierwszy sezon, może dwa, a potem jakoś tak z nim nie grałam, więc nie mijałam się z nim w garderobie, więc jakoś też nie odczuwam wybitnie jego braku w garderobie, bo z nim nie miałam scen, no.
No jeden. No w sumie fakt, on przecież był w Addiction, a ty miałeś Scarface wtedy. Więc totalnie dwa osobne jakby ten, wąty.
Czy fajny był wątek Benka i jakby szkoda, że się skończył, no ale
Nieważne. Gdybyście mogły na jeden dzień zamienić się z życiem, to z kim? Z Seleną Gomez.
ja bym się zamieniła na przykład z kotem.
Z kotem?
Realnie, możesz spać cały dzień. Jedyne co robisz, to robisz człowiekowi daj żreć, daj żreć, daj żreć. I tyle. Samo się podaje. Czemu miałabym się zamienić z jakimś człowiekiem życia? Lubię swoje życie.
Ja bym się zamieniła z Seleną, żeby zobaczyć w sumie jak to.
Jak to nie mieć nerki? <laughs> Czy czegoś tam?
Z Justinem Bieberem bym się zamieniła.
On jest z Hailey Bieber. To jest...
No.
<laughs> Dobrze kombinujesz. <laughs>
Czy serialowy Oscar będzie jeszcze w serialu 19+. Cholera wie.
Nie wiem.
No w sumie byście też mieli oddzielne wątki. Dlaczego w 19+ zostawiłaś swojego narzeczonego?
<laughs> Bo go nie kochałam. <laughs> Nie, no tak naprawdę no Sara ma mega negatywną postać i jakby nie jest najprzyjemniejszym człowiekiem na świecie i raczej myśli głównie o sobie. Z tej też okazji w sumie wykorzystywała tego Krzysia bardzo i chyba nikt go nie kochała tak naprawdę. Więc go wykorzystywała, wzięła od niego pieniądze, wzięła od niego knajpę, wzięła jego dumę, honor i męskość i całą resztę i go bezczelnie przed tym ślubnym kobiercem po prostu porzuciła.
A, muszę dać przykład. Dobra. Czy kiedykolwiek byłaś w związku tak naprawdę z 19+, z kimś z aktorów z 19+?
<laughs> Dlaczego mi zadajesz takie pytania? <laughs>
To nie ja, tylko pastelowe lowe.
Tak, było tego trochę.
Jak się czujesz, jak się całujesz z chłopakami na planie?
Ja tak ogólnie zrobię tutaj orędzie do narodu. W ramach też tych wszystkich zazdrosnych ludzi i tak dalej. Ja na szczęście mam to szczęście, że mój facet nie jest zazdrosny o takie rzeczy, bo też się nie, jakby wie, jak to wygląda. Ale w momencie, w którym jest scena pocałunku albo scena łóżkowa, to to nie jest tak, że my tutaj mamy hej, jesteś tutaj sama. Nie. Za nami jest 30 innych ludzi, przed nami jest kolejna piątka, tutaj lata gość z tyką, my mamy obklejone mikroporty wokół siebie, tutaj jest jeden gość z kamerą, tutaj jest drugi gość z kamerą, asystent reżysera, reżyser, kierownik planu, statyści, tutaj jest masa ludzi, więc nawet jeżeli to ma być namiętny pocałunek, no ale nawet w knajpie, nie?
Statyści w łóżku.
Nawet jeżeli to ma być namiętny pocałunek, to nie ma w tym nic z takiej erotyczności, z uczucia, po prostu chcesz, żeby to się już skończyło.
Uczucia.
Przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak ty, ale ja zawsze miałam takie, no już, okej, jeszcze ten dubel.
Ja tak miałam, jak nagrywałam z jednym szesnastolatkiem bodaj, znaczy nie wiem, ile on miał lat, wyglądał na jakieś 16-15. Czy masz jakiś opór przed scenami, w których musisz się całować bądź częściowo rozbierać? Nie mam. A ty? Miałeś takie sceny?
Kiedyś miałam też opory, ale teraz już nie mam. Ale musiałam się trochę pogodzić ze swoim ciałem, <laughs> że wszystko jest okej i nie słuchać. Jakby wiesz, w momencie, w którym wszędzie dookoła się mówi, powinnaś być wysoka, szczupła, duże cycki, duża dupa, wiesz, cały czas słuchasz takich rzeczy, to z czasem zaczynasz myśleć, że ej, wszystko mogło być trochę większe, a potem się już z tym pogodziłam i jakby nie mam problemu. Tym bardziej, że ja też w teatrze miałam takie sceny, gdzie musiałam, nie wiem, udawać, że się na scenie i to pogodziłam się. <laughs>
Przeciwa.
Ale bardzo fajnie wspominam czasy teatralne.
Znaczy, ja grałam 6 lat, jak byłam dzieciakiem. Fajnie było. Jakie były twoje najbardziej hardkorowe sceny?
No na pewno wypadanie przez szybę, dzięki któremu Oskar wylądował w więzieniu, a Sara zdobyła bliznę na twarzy, wieloletnią towarzyszkę Sary Rogalskiej. <laughs> Więc to na pewno było to. Pamiętam, że wsypywałam, tylko nie pamiętam, czy to było z serialową Moniką albo z serialową Magdą, już nie pamiętam, z kim to było, ale wsypywałyśmy chłopakom tabletki g***ów do drinków, żeby upozorować, że ze sobą spali, więc ich potem rozebraliśmy i przytuliliśmy. Tak.
<laughs> Tak to wyglądało. Nie wiem, czy miałam jeszcze jakieś takie hardkory, no oprócz tego wypadania przez szybę, po którym wylądowałam w szpitalu.
Ale serio?
<laughs>
Czy w serialu?
Nie, wiesz co, mieliśmy taki mikrowypadek na planie i musieliśmy sprawdzić, czy wszystko jest w porządku z moją ręką. <laughs> Wypadałam, jakby kaskader wypadał przez szybę, ale mieliśmy też scenę szarpania, zanim ja się położyłam w tym szkle. No i w trakcie tej sceny szarpania, mimo tego, że był kaskader, wszyscy też byliśmy trochę zestresowani, bo było zimno i brzydko, w ogóle nie wiedzieliśmy, jak to zrobić. No i w pewnym momencie miałam taką banię na ręce. I <laughs> zagraliśmy do końca. Mega miło, bo się pytali, bo tam mrozili mi tę rękę, żeby wszystko było w porządku, był ratownik też na planie. Pytali się, czy dam radę, ja już po prostu zaryczana stwierdziłam, będzie to jeszcze lepiej wyglądać, więc ja naprawdę płaczę w tej scenie. I ja akurat kaskader spadał na tę rękę, na której miałam tą banię, więc w momencie, w którym ja spadałam, była stop akcja, to cały plan podchodził, podnosił mnie z ziemi, jakby rozkładał to całe szkło po bokach i potem mnie kładł z powrotem na ziemi, <laughs> żebym zagrała kolejnego dubla.
Okej, dzwonimy do widzów. Pierwszy widz to jest Orychlewa.
Halo?
Cześć!
Cześć!
Hej.
Wiesz, kto dzwoni?
Tak, Dominika i Monika Zarzycka?
Nie Monika Zarzycka. <laughs> Bez Moniki. Weronika Witek, czyli Sara nasza serialowa.
A, <laughs> hej.
Cześć! <laughs>
Co tam?
No wszystko okej, właśnie skończyłam lekcję i teraz jadę do mamy.
O, masz, nie wiem, jakieś pytania albo chcesz kogoś pozdrowić?
No tak, pozdrawiam całą ekipę 19+.
Yeah!
Dzięki wielkie. Na pewno przekażemy pozdrowienia. Na pewno Ola przekaże, jak pojedzie do pracy.
Ale ja to sobie.
Okej, dobra, no to dziękuję bardzo, to miłego dnia.
Miłego dnia, trzymaj się!
Cześć!
Pa.
Hejka.
Halo?
Halo, cześć!
Wiesz, kto dzwoni?
Tak.
O, i co tam, masz jakieś pytanka?
Nie wiem, na razie jestem zestresowana trochę.
Czym?
Nie stresuj się, ja sama w stresie. <laughs>
Pełen chill. No, co tam? Skąd jesteś w ogóle?
Ja jestem z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Gdzie to? Czekaj, to możemy?
Słuchaj, bo masz tę magiczną szansę, żeby zadać nam jakieś pytania.
Na odcinku.
Ojej.
Dawaj, myśl nad czymś.
Jak się pracuje na planie 19+?
Dobre, szeroko rozbudowane pytanie. <laughs> Fajnie się pracuje, no jak się ma pracować? No praca jak każda inna, przychodzimy, uśmiechamy się do kamery i wychodzimy, no. A tobie jak się pracuje na planie?
Bardzo dobrze. Zależy, z kim pracuję, raczej ludzi lubię. <laughs> Jest ogólnie mega fajnie. Dobra, kochana. My w takim razie dzwonimy dalej. Ciebie pozdrawiamy cieplutko. No i pewnie do usłyszenia znowu. Albo do zobaczenia, bo jesteś bardzo aktywna, widzę na moim Instagramie. O, właśnie sobie otworzyłam twój filmik. No, to trzymaj się cieplutko, pozdrawiamy.
Cześć!
Pa.
Dzwonimy do Oli.
Ola chyba nie chce z nami rozmawiać.
Ola.
No Ola nie chce z nami rozmawiać. No to dalej. Halo?
Cześć!
Halo?
Wiesz, kto dzwoni?
Nie, nie mam pojęcia.
Serialowa Dominika i Sara. Podałaś numer na moim stories, więc tak sobie ciebie wybrałyśmy i dzwonimy. Co tam?
Co ty gadasz?
No!
Tak wyszło. Też się nie spodziewałyśmy.
No to co tam? No, dziewczyna aktualnie siedzę na Islandii.
O kurde.
Na Islandii?
No właśnie.
Ja chcę pocztówkę.
Aktualnie jestem na Islandii, także właśnie dzisiaj wracam do Polski. <laughs>
O kurde, nie wracaj, nie ma po co. W sensie nie tracisz tutaj nic.
Wiem, za to mam widok z okna na wulkan, na którym ostatnio byłam, przedwczoraj nawet.
Nie wracaj, naprawdę, nie opłaca się. Powiedz nam, gdzie mieszkasz, to my dojedziemy. Przywieziemy ci, co nam trzeba? Jakąś konserwę, jakiegoś chlebka polskiego, ogóreczka?
Pasztet?
<laughs> Nie, powiem wam, że tutaj są polskie sklepy, także radzimy sobie. Co chwilę ktoś przyjeżdża, więc jeszcze coś przywozi, także nie jest źle. Ale właśnie zaczęło padać chyba coś pomalutku.
A, u nas chyba słońce. W sensie jest jasno. Nieważne.
Znaczy tutaj jest jasno cały czas. My o 22 mamy tutaj jasność jak o 18 w Polsce, więc na wycieczki na wulkan chodzimy nawet i w środku nocy, żeby sobie pooglądać, więc nie mam czego zazdrościć, że u was świeci słońce, a u nas aktualnie nie, bo jak wyglądam przez okno, to mam widok na plac zabaw szkolny, na którym dzieci się bawią nawet i o 23:30, bo jest jasno.
A ty sobie za punkt honoru obrałaś, tak? Żeby nam się zrobiło przykro, że siedzimy w Polsce. <laughs>
Także wiecie co, trochę mnie obudziłyście, więc macie za swoje.
Tak źle, tak niedobrze, no.
Nie no, ja mam tą różnicę czasu, więc ja też niedawno wstałam.
No, mam nadzieję, że... Którą masz godzinę?
O, trochę jednak zimno, ale nie jest źle. Jak na piżamkę to i tak nie jest źle. Zachmurzenie całkowite, jeżeli was to pociesza.
Rachunek 500 za abonament na Islandię, Ola.
A, dobra, słuchaj, bo w takim razie to my chyba w takim razie płacimy, a dzwonię nie ze swojego telefonu. Masz może jakieś pytania do nas?
Ale co u was? <laughs> Bo już wiecie co u mnie, więc co u was?
Zajebiście, zbieram się właśnie na plan.
Jak tam dziewczyny, co robicie?
I rozmawiamy.
Aktualnie rozpaczam, że nie jestem na Islandii.
Dobra, bo skoro płacimy, bo tutaj już widzę, że się menadżer bardzo denerwuje, bo to jest z jego telefonu.
Ewidentnie widać, że siedzimy na Kazimierzu.
To my się rozłączamy, ale trzymaj się ciepło, nie wracaj do Polski.
To się wytnie.
Dalej PiS, jakby tu się nic nie zmieniło, więc
Więc właśnie dzisiaj wracam. To jest najgorsze, że dzisiaj mam samolot o północy.
zaśpij.
Powodzenia <laughs> i co to byś jak najszybciej wróciła na jakieś wakajki albo Islandię czy coś tam.
No.
Ja sobie rzucę.
To trzymaj się cieplutko, mała. Do zobaczenia, usłyszenia, pewnie zobaczenia, bo na Instagramie często mi się przewijasz.
Cześć.
Pa!
Pa!
Ona jest na Islandii, a ja
Dobra.
Dlaczego?
jestem w Krakowie.
Kurde, ja mówię, ej, przecież ty dzwonisz na Islandię, mówię, ja pierdolę.
Nie ponoszę odpowiedzialności za poniesione koszty. Ostatni telefon. Paulisia. Cześć!
Cześć. Halo.
Halo?
Wiesz, kto dzwoni?
Nie.
Podałaś dosłownie przed chwilką numer na moim Instagramie w takiej rubryczce numery telefonów.
Aha, rzeczywiście.
No to dzwonimy, no.
O Jezu, jestem w szoku.
Wow! Co tam? Jak się nazywasz w ogóle? Paulina. Dobra, nieważne, nie było pytania. <laughs> Przepraszam, doszło po czasie.
Ja dobrze się czuję w sumie.
Coś przerywa, halo? Halo?
Halo? Łapię zasięg. Halo?
O nie. O, słychać teraz?
Mhm.
Złapała zasięg.
O, się pytałam, czy wszystko dobrze u was.
U nas tak! Wszystko jest pięknie. Zaraz się zbieram na plan.
Ja na śniadanie.
Masz może jakieś pytania do nas odnośnie, nie wiem, 19+ albo czegokolwiek?
To znaczy byłam na początku bardzo na bieżąco do tego sezonu ostatniego, dlatego że nie mam playera wykupionego i teraz miałam dosyć mało czasu, ale będę to nadrabiać.
Koniecznie.
Co bardzo was lubię <laughs> oglądać.
Cieszymy się bardzo. No, to co? To w takim razie, nie wiem, no my Ci życzymy miłego dnia.
Dziękuję.
I trzymaj się ciepło.
I zdrowo.
I zdrowo, tak. No, to trzymaj się, cieplutko, buziaki.
Pa!
Pa! No, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Koniecznie łapka w górę, subik. Odwiedzajcie of course Instagrama pani Witek.
Tu. Albo tu, tu.
Tu, tu, tu. Za chwilę pokażę się Wam wynik konkursu i do zaś!
Buziaki!